Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Idą w ruch kamienie. Te kamienie co jakiś czas zostają podnoszone z ziemi, bo Jezus opowiada rzeczy takie, że są nie do przyjęcia. Nie do przyjęcia. On znowu opowiada, że jest Bogiem. Wszystko by może grało. Dobra, twoje czyny, cuda, opowieść religijna, fajne kazania, przypowieści. Ale nie mów nam, że jesteś Bogiem. To jest nie do przyjęcia. To jest nie do przyjęcia. Stąd te kamienie. Co chwilę ktoś ten kamień chce podnieść. A Jezus nie buduje swojego komfortu. On przyszedł na to na świat, aby dać świadectwo prawdzie. On się nie boi umrzeć za prawdę. Może nie teraz, może nie w tym momencie. Ale też chyba nie za bardzo kreuje tą rzeczywistość, kiedy nie narazić się za mocno. Ale mówi wprost i to dla mnie jest bardzo ważne, bo kiedyś to trzeba wprost, bardzo wyraźnie powiedzieć. Jezus jest Bogiem. Bez takiego miękkiego lądowania, łatwego przejścia. Jezus jest Bogiem i człowiekiem. Chcę, żebyście wierzyli. Bardzo chcę, mówi Jezus. Bardzo chcę, żebyście wierzyli w to, co ja wam mówię, że jestem Bogiem. Jestem Synem, prawdziwym Synem Najwyższego. No ale już władze nawet nauczyły się, jak go wprowadzać w tą narrację, że on znowu, on się tego nie wyprze, on będzie o tym mówił. Ktoś znowu rozerwie szaty, ktoś będzie rwał sobie brodę, ktoś będzie darł się na cały regulator bluźnierca, bluźni, na krzyż z nim. Tak będzie, tak będzie, to będzie narastać. To się już nie odwróci. Jezu, to przyniesie krzyż. I takie będzie rozwiązanie tego już niedługo, bo to już jest, co to jest? To już jest chyba piąta niedziela. Nie, piątek, to jest piątek w piątym tygodniu Wielkiego Postu, więc Jezu, ciężko zapracowałeś sobie na krzyż. Oni cię po prostu powieszą. Albo zaczniesz ratować swoje życie, Albo będziesz to opowiadał i tak to się właśnie skończy. Ale ja wiem, że potrzebna jest ci ta narracja, bo ja muszę wiedzieć wprost od ciebie. Jestem Bogiem. Jestem człowiekiem, tak, przyjąłem ciało. Jestem Bogiem wcielonym. Za to umrę. Za to zabiją człowieczeństwo. Ludzie nie są w stanie przyjąć takiej rzeczywistości. A już na pewno ci, którzy twarzą w twarz widzą człowieka. Bluźnierstwo. Kłamie. Jezu, daj mi tą prawdę. Ja chcę też dawać świadectwo prawdzie. Chcę takiego głębokiego. Rozum nie wytrzymuje tego. Ja wiem, że ich rozum też tego nie wytrzymywał. Rozum nie da rady. Ja potrzebuję wiary. Ja potrzebuję uwierzyć, aby móc być owocnym. A więc jesteś Bogiem. Tak. Jest. Rozwiązanie zatem przyjdzie przez krzyż, na którym Jezus umrze. I tak wielu powie, rozwiązał się nam problem z Jezusem, który nazywał się Bogiem. Tylko co zrobić z chrześcijaństwem? Co zrobić z tymi wszystkimi, którzy nadal wierzą? Wierzysz? Idziesz z wierzącymi? Czy umiesz wysłuchać kolejny raz to pytanie ze świata? Ty naprawdę w to wierzysz? Ty naprawdę w to wszystko wierzysz? To moje rozważanie. Ale żeby pokazać, że rozważają też dzieci, mogą rozważać. I robią to bardzo dobrze. Dziewczynka pisze mi tak, ta od tej, którą proszę nieraz, żeby to słowo mi połamała. Pisze tak. Jezus robi wszystko, żeby pokazać ci dobrego Boga. Nie zamykaj uszu i serca na wiarę.
A że jest w takim okresie, że piosenki, piosenki, piosenki. Piszę treść piosenki, którą dobrze znamy. Wodę zamieniłeś w wino. Ślepi przy Tobie znów widzą. Któż jest jak Ty? Tylko Ty. Blaskiem rozświetlasz ciemności. Człowiek powstaje z marności. Któż jest jak Ty? Tylko Ty.